Product Discovery, no to coraz bardziej ja przynajmniej jakby będąc blisko też tego Product Discovery, widzę, że jest taka potrzeba właśnie na e, takich właśnie unicornów, no bo tam jeszcze nie stać cię na to, żeby mieć specjalistów od e, wszystkiego, nie?
Mhm.
Tylko chcesz odpalić jakby eksperyment, więc, więc to jest tamtym celem. E, Ale zgodzę się też do tego, bo wspomnieliście też właśnie o, o właśnie o procesach, e, to ja też widzę taki trend, który mm, kilka lat temu wszedł koncept design opsów czy research opsów, nie? I jakby wydaje mi się, że ostatnie lata nieco przycichło, bo był taki duży hype tam trzy cztery lata temu, że wszyscy to robili, wszyscy budowali takie działy i teraz powiedzmy, jak jest krzywa hype'u, no to jesteśmy na tym, to nieco zaczęło się to wypłaszczać, w sensie zaczęło spadać w dół, natomiast ja widzę i jakby zgadzam się z tym, co powiedziałeś, Tomek, że właśnie osoby, które będą planowały procesy i planowały operacje, to też jest coś takiego, co jakby na przestrzeni kilku lat to będzie potrzebne, żeby właśnie móc jakby optymalizować te procesy później, żeby ktoś miał świadomość tego, jak to wygląda i tak dalej, czyli
Mhm, tak. Tak.
Mhm.
zaopiekowanie tych szeroko pojętych opsów, nie?